Hej, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na porządki w moich kosmetykach, kolekcję kosmetyków, nie wiem, organizację, jeszcze nie wiem, jak to nazwę. Chciałam Wam teraz tylko pokazać, jak to wygląda aktualnie. Wszystkie moje kosmetyki są w szufladzie, porozkładane w różnych pojemniczkach. Myślę, że podzielimy sobie ten film na kategorie, także biorę się za przeglądanie, ogarnianie i już Wam wszystko pokazuję, co i jak. No to przechodzimy sobie do pierwszej części. Jak widzicie, tutaj mam wszystkie bronzery, róże i tak dalej. Ale myślę, że w pierwszej części pokażę Wam pudry i podkłady. Podzielę te filmiki na części, tak będzie mi chyba po prostu łatwiej. Także to już sobie wysypię z koszyczka, pogrupuję i zaraz Wam wszystko pokażę. Dobra, ja już sobie wszystko przygotowałam i zaraz Wam tutaj pokażę. Kolejność jest przypadkowa, po prostu tak jak leżą, tak będę Wam pokazywać. Także może przechodzimy. Pokażę Wam pierwszy puder, jest to Lovely Creamy Chocolate. Jest to czekoladowy, matowy puder brązujący do twarzy i ciała z ekstraktem z nasion kakao. Tego pudru jeszcze nie używałam, także za dużo o tym konkretnym nie mogę Wam powiedzieć. Wiecie, w tych zbiorach będą kosmetyki, które używam i kocham, ale będzie też sporo nowych, które czekają na swoją kolej. Także jeżeli miałyście ten konkretny produkt, to dajcie znać, co o nim sądzicie. Tutaj mamy sypki puder z Max Factor, oczywiście mój ulubiony. Nie ma chyba lepszego jak na razie dla mnie. Tutaj się wydaje, że on jest lekko beżowy, że ma delikatny kolor, ale na twarzy nie jest widoczny w ogóle. Bardzo ładnie rozświetla twarz, utrzymuje makijaż, nie wchodzi w zmarszczki, nie wchodzi w pory, nie ściera się, po prostu twarz wygląda idealnie moim zdaniem, a mam cerę suchą z tendencją do przesuszania mocnego, więc wiecie, to jest bardzo fajne. Następny jest to też niedawno zakupiony puder od Bell. On jest, jak widzicie, taki biały. Tutaj mamy, czy to ma jakiś numerek? Jest tutaj kolorek 01, też fajny, dobrze utrzymuje makijaż. Tutaj możecie zobaczyć, że jest on naprawdę biały, ale na twarzy jest całkowicie niewidoczne, także jeżeli jeszcze go dostaniecie gdzieś w Biedronkach albo na stronie Bell, to naprawdę warto.
Jeśli chodzi jeszcze o nowości kosmetyczne w pudrach, to mam jeszcze te dwa pudry z Lovely serii czekoladowej. Tutaj mamy bananowo-czekoladowy puder sypki do twarzy. Koryguje i wyrównuje koloryt skóry. Także zobaczymy, czy tak będzie. I tutaj mamy białą czekoladę. Utrwalający puder ryżowy do twarzy dla każdego typu cery. Także to są moje dwie nowinki, które będę z chęcią testowała. Kolejny z Lovely, jak widzicie, <laughs> wiecie, była promocja w Rossmannie i kupiłam wszystkie, prawie wszystkie, chyba. Tutaj mam Peach Loose Powder, czyli co tutaj mamy napisane? Transparentny puder do twarzy o delikatnym brzoskwiniowym kolorze. Ten użyłam na razie dwa razy, więc za dużo Wam o nim nie powiem, ale po prostu zapach ma petardę, ale myślę, że większość z Was i tak dobrze go zna. Kolejny Wibo bananowy puder, ultra lekki, półtransparentny puder do twarzy. Powiem Wam, że ten już też kilka razy użyłam i jest fajny. Jeżeli szukacie taniego pudru i nie wymagacie od niego za dużo, to myślę, że będzie naprawdę odpowiedni. Ja go kupiłam chyba na promocji za 10 zł. Tutaj mam z Lovely puder pod oczy. Wygładzający puder sypki pod oczy. Jest to pierwszy puder tego typu, jaki mam. Pomyślałam, że sprawdzę, czy warto używać w ogóle takiego pudru i powiem Wam, że świetnie utrwalił korektor, bardzo ładnie wygładził okolice pod oczami, nie wchodził w zmarszczki, nie podkreślał ich, także jeżeli chcecie spróbować na początek coś taniego, to myślę, że to jest dobra opcja. Tutaj mam Rimmel Lasting Finish, wegański podkład do twarzy w kompakcie. Szczerze Wam przyznam, tutaj mamy lustereczko, że jeszcze go nie użyłam ani razu. I tutaj mamy dołączoną gąbeczkę, także on teraz czeka na swoją kolej. I jak już go użyję, to Wam dam znać albo tutaj, albo na moim Instagramie jako post. Myślę, że niedługo też się pewnie coś pojawi. Teraz przejdziemy sobie do podkładów. Sorki, jeżeli troszkę się trzęsie obraz, ale mam niestabilną tutaj podkładkę do telefonu. Pierwszy jest to Maybelline Fit Me. Bardzo go lubię, daje super rozświetlenie na twarzy, delikatnie kryje, tylko niestety trafiłam troszeczkę teraz za ciemny kolor, ale to nic, będzie na cieplejsze miesiące. Powinna mieć jaśniejszy, ale to wiecie. Nowość dla mnie, którą aktualnie testuję, jest to Bielenda Makeup Academy. Tutaj mam fluid mineralny rozświetlający w kolorku 01 jasny beż. Jest naprawdę super. W ogóle bardzo się zaskoczyłam nim, bo przepięknie pachnie. Pięknie kryje niedoskonałości, może nie tak do końca, ale jakieś zaczerwienienia, mniejsze plamki. Twarz po nim jest tak pięknie rozświetlona. Utrzymał mi się cały dzień.
No i kolor jest dla mnie po prostu dobrany idealnie, także jeżeli go skończę, to kupuję kolejny. Podkładów mam tutaj nowy AA My Beauty Power w kolorku 01 Vanilla. Rozświetlający podkład. Jak widzicie, lubię same rozświetlające podkłady, takie najbardziej mi służą, odpowiadają i w ogóle w takich się czuję najlepiej. Więc tego jeszcze nie testowałam, więc zobaczymy. Czeka na swoją kolej. I dwa, które używałam najczęściej, jest to Bourjois Healthy Mix BB Creme w kolorku 01. Bardzo fajny. Jak nie mam ochoty nakładać żadnego podkładu, to sięgam po to i sprawdza się naprawdę super. No i oczywiście coś, co stało się moim ulubieńcem roku. Jest to podkład od Loreal True Match w kolorku, ups, zaraz Wam pokażę, 1,5 linen. Linen, nigdy nie wiem, którą tą nazwę pierwszą przeczytać. Jest po prostu najlepszym podkładem na świecie. A jeżeli chcecie dowiedzieć się troszeczkę więcej na jego temat, to na moim Instagramie już jest jego recenzja, także chętnie Was tam zapraszam. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część. Chyba nawet w miarę szybko poszło. Wszystkie te kosmetyki, które będziecie widzieć, wiecie, w tych częściach pokazywania Wam kolekcji kosmetyków, postaram Wam się podlinkować. Jeżeli będziecie mieli ochotę któryś sobie zakupić, to mam <laughs> nadzieję, że Wam ułatwię w tym wybór. Także ja już za dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnych częściach. Pa!